Apartamenty M7 to prestiżowy projekt mieszkaniowy realizowany w ramach kompleksu Towarowa 22 w centrum Warszawy. Inwestycja jest tworzona przez AFI Europe, Echo Investment i Archicom, a jej głównym celem jest przekształcenie obszaru w nowoczesny, wielofunkcyjny miejski kwartał. Zlokalizowany przy ulicy Miedzianej, w sąsiedztwie nowego śródmiejskiego parku, obiekt zaprojektowano z myślą o klientach premium. Budynek zaprojektowała pracownia JEMS Architekci, która zastosowała nowoczesne rozwiązania architektoniczne. Wnętrza mieszkań oraz przestrzenie wspólne wyposażono w meble znanych włoskich marek, takich jak Molteni i C czy Poltrona Frau. Apartamentowiec ma kaskadową strukturę o wysokości od 4 do 8 pięter i oferuje 140 apartamentów o metrażach od 38 do 148 metrów kwadratowych. Część mieszkań na najwyższych kondygnacjach będzie wyposażona w zielone tarasy na dachu. Apartamenty w standardzie premium wyróżniają się przestronnymi wnętrzami, panoramicznymi oknami oraz ogrodami zimowymi. Zastosowane materiały, takie jak ryflowany piaskowiec, drewniane panele i szklane balustrady, podkreślają elegancję projektu. W budynku zaplanowano także przestrzeń wspólną, m.in. fitness z sauną, klub mieszkańca, salę kinową, symulatory gier, golf i Lamborghini, a nawet prywatną kolekcję sztuki z pracami Helmuta Newtona. Inwestycja oferuje także udogodnienia, takie jak czytniki zbliżeniowe do otwierania drzwi i wind oraz systemy inteligentnego zarządzania mieszkaniem. Towarowa 22, której częścią są apartamenty M7, obejmie także biurowce, lokale usługowe, gastronomiczne, a także nowy park miejski z odrestaurowanym pawilonem Domu Słowa Polskiego.
Inwestycja znajduje się w pobliżu stacji metra Rondo Daszyńskiego, co dodatkowo zwiększa jej atrakcyjność. Oddanie apartamentowca M7 do użytku zaplanowano na 2026 rok, równolegle z realizacją części parku.